Mój starter pack na dobry dzień i naparek z cytrynką, imbirem i kurkumą. I dzisiaj odrobina miodu. Powiem wam, że byłam dzisiaj na spacerze rano i padał śnieg. Pierwszy raz w tym roku zobaczyłam śnieg. Było strasznie zimno, strasznie niefajnie, ale jak już zaszłam do lasu i tak stoję, mówię, Jezus, śnieg pada. Także poprawił mi się od razu humor. E, wróciłam do domu i dzisiaj jedziemy na praktyki. Czekajcie, bo jakiś włos mi tutaj wisi z gumki. Także dzień dobry kochani, witam was w dzisiejszym vlogu i zapraszam was do spędzenia tego dnia razem ze mną. Mam teorię, dlaczego ja się tak wyspałam. Tak sobie teraz y, mają taką rozkminę, że ja wczoraj poszłam spać i nie używałam przed snem w ogóle telefonu. I może coś w tym jest, że po prostu obudziłam się taka spokojna, wypoczęta. Nie wiem, zobaczymy na jak długo ta energia moja będzie, ale no może, może coś w tym jednak jest, kurczę. Bo zazwyczaj coś sobie oglądam, jak zasypiam. Tak mi jest najprościej, a wczoraj właśnie jakoś tak już była, mówię, dwudziesta trzecia, więc ja umyłam te włosy, położyłam się do łóżka i po prostu sobie odpłynęłam powoli. I tak jak teraz mam taki czas, że naprawdę jest dużo rzeczy, których mam na głowie, to dzisiaj postaramy się to jakoś ogarnąć, bo powiem wam, że po prostu mam na głowie tyle jakichś różnych myśli, myśli pobocznych, rzeczy ważnych i ważniejszych. I dzisiaj muszę to chyba sobie po prostu rozpisać wszystko, co ja mam do zrobienia, co mam w ogóle, co jest takie, wiecie, priorytetowe, co nie. Jakieś pomysły na filmy poza tym cały czas mi się gdzieś tworzą w głowie. I z tym związany stres, że mogę się z tym wszystkim nie wyrobić do grudnia. Do tego studia, projekty, praktyki, praca, więc ja po prostu, mój mózg tak, wiecie, na różnych płaszczyznach non stop myśli i pracuje. I lubię to, bo lubię czuć takie poczucie sprawczości i to, że wiecie, cały czas coś się dzieje, cały czas coś robię, że nie mam takiego poczucia stagnacji i tego, że nie wiem, po prostu mam dzień wolny, nic nie robię, nie mam totalnie nic, chociaż czasami fajnie mieć taki dzień, lubię sobie taki zrobić, ale wiecie o co chodzi, po prostu każdego dnia coś tam sobie mogę zrobić, a ja najbardziej lubię tak, nie zostawiać rzeczy na ostatnią chwilę, bo to mnie jeszcze bardziej stresuje, więc lubię sobie po prostu działać w spokoju, w zapasie. To działa na mnie też tak, wiecie, że mam kontrolę nad tym wszystkim. Więc dzisiaj spróbujemy tą kontrolę przywrócić, bo delikatnie mi się czuje, że wymyka spod kontroli <laughs> ta kontrola. Więc no zobaczymy, co mi się tam da ogarnąć i jak wrócę już pewnie do domu, to sobie to ogarnę, albo dzisiaj w sumie jak będę na praktyce, no nie wiem, zobaczę. Dobra. Dzisiaj na śniadanie płatki, bo nie mam nic innego, ale jak wiecie lub nie, to są moje ukochane płatki. Ja jestem team e, najpierw mleko, potem płatki, ale ostatnio jakoś tak w sumie Częściej nakładam sobie płatki, a potem mleko. Nie wiem, dajcie znać, jak wy robicie. Ja zawsze byłam team najpierw mleko, potem płatki, bo ja po prostu dawałam mleko, podgrzewałam w ogóle w mikrofali i ja po prostu jestem nauczona jeść płatki na ciepło, bo na zimno jakoś rano, no nie wiem, nie, nie przemawia to do mnie. Dlatego zawsze byłam team najpierw mleko, potem płatki. Nawet nie wiecie, jak mu teraz zazdroszczę. Zobaczcie, jak on słodko leży. <laughs> Outfit wybrany. Nie chcę zapeszać, ale jakoś dziwnie się czuję. Nie wiem, o co chodzi. Taka po prostu zamulona strasznie. Może przez to, że zjadłam te płatki na śniadanie i teraz mam taki spadek cukru. Ale no dziwnie. Prezentacja outfitu. Nie wiedziałam, co ubrać, ubrałam po prostu taki golf biały i nie wiem, czy tam będzie zimno, czy nie, więc ubrałam też na to taki sweter. Trochę to nie pasuje, bo to jest białe, a to jest bardziej kremowe, ale jak to zapięłam, to aż tak nie widać, więc nie będziemy się tym przejmować. Ubieram chyba te buty. W ogóle czajcie, że wczoraj chciałam sobie ubrać te, nie? Kojarzycie te buty. Ja je kupiłam w Bershce rok temu jakoś i pękły mi tutaj. Normalnie mam dziurę w środku i nie wiem, co teraz. To są moje ulubione buty. I wychodzi na to, że jednak się nie opłaca kupować taniej. Lepiej trzeba było kupić Agi za osiem stów. Bo, no, no nie wiem. Może pójdę do jakiegoś szewca, może ktoś mi to jakoś naprawi. Nie mam pojęcia. Ale jest mi smutno z tego powodu, ale przynajmniej mam te czarne chociaż. Dzisiaj w ogóle jest pierwszy dzień, kiedy ja odważyłam się jechać na praktyki autem. Czajcie, że ja tam chodzę od wakacji i po prostu za każdym razem się tak bałam, że nie. I musiał spaść śnieg i ja stwierdzam, okej, to jest ten dzień, mogę jechać. Więc biorę kluczyki, mam nadzieję, że gdzieś tam zaparkuję, bo najbardziej się stresowałam tym, że po prostu tam nie zaparkuję. Ale trudno, dzisiaj zaparkuję, nie obchodzi mnie to, gdzieś zaparkuję i tyle. Także trzeba przemówić swoje lęki, pamiętajcie. Dzień dobry, wróciłam do domu. Jest straszna pogoda, jest tak ciemno, zimno. I w domu jeszcze tak się przebrałam właśnie w dresik, ale jest też mi nadal zimno. I najlepsze, co zrobiłam, to zamówiłam sobie przed wyjściem jedzonko i czekało na mnie pod drzwiami. Więc mam ciepłe, po prostu gotowe jedzonko, bo nie mam totalnie nic. A nawet jakbym miała jeszcze iść na zakupy, coś robić, to no wiecie, to jakby to zeszło się czasowo, więc wolałam sobie zamówić, a wyszło mi trzy dyszki za zupkę i danie główne z tam jakieś klopsiki, surówki i ziemniaczki, więc miałam mega ochotę na pomidorową, ale chyba był krem z dyni, więc sobie przetestujemy. Krem z dyni. Mam strasznie zimne ręce i jeszcze czekała na mnie wielka paka. Jeszcze czekała na mnie taka wielka paczka z H and M-u, bo nie zmieściła się do paczkomatu i na szczęście dotrzymała. To jest ręcznik Lonka, nie pytajcie.
Na szczęście nikt mi jej nie zajumał, także fajnie, ale jeszcze i tak mam dwie paczki do um, odebrania, także spore zamówienie zrobiłam tylko po to, żeby nagrać dla Was film zmierzenia tych rzeczy, więc yy, chciałam to zrobić dzisiaj, ale kurczę, przez to światło jakie jest, ja teraz nie wiem, ja będę musiała kupić chyba jakąś taką lampę, żeby się jakoś doświetlić, bo no w takim świetle trochę średnio nagrywać, a zaraz i tak już się zrobi ciemno. Sakra. Dobra, robimy open box paczki P R z Bistro Kopernik. Uuu, jeszcze gorąco. Mamy zupkę. A i to są takie ala małe kotleciki dwa. Nie wiem, czy to będzie widać. Takie dwa kotleciki. No sporo ziemniaczków, surówka, także na pewno się najem. Ja zamówiłam dwa takie zestawy, no bo zamówiłam też dla Romka, a i tak musiałam, yy, brakowało mi nawet, żeby dostać zniżkę, bym musiała zamówić za minimum pięćdziesiąt złotych chyba, więc yy, no, więc tak też yy, Romek też sobie zje. Oczywiście wróci z domku, żeby nie było, że nie pamiętam. Dobra, ja zjadłam już, yy, zjadłam prawie wszystko, zostawiłam trochę ziemniaków i w sumie zupę też za bardzo nie zjadłam, bo nie miałam już miejsca, <clears throat> a wolałam zjeść resztę. I więc zrobię sobie teraz kawusię i po prostu idę odpocząć i podładować kamerę, mam jeden procent, także widzimy się później. Nie wiem czemu, ale trochę mnie zmuliło po tym powrocie do domu i po tym jedzonku. Nie wiem, czy nie pójdę w jakąś drzemkę. Dobra, kochani, mamy godzinę osiemnastą piętnaście. Drzemka była zrobiona. Odpoczęłam, poleżałam. Jeszcze przed chwilą trochę ogarnęłam tutaj w mieszkaniu. I teraz sobie otworzyłam okno, żeby trochę wpuścić świeżego powietrza. I postaram się zabrać do pracy. Chciałam w ogóle Wam pokazać, co dzisiaj udało mi się fajnego dostać, ogarnąć. Zaraz, gdzie to jest? Tutaj jakieś powinno być. Tada! Ostatnio e, nie mówiłam Wam chyba o tym na żadnym vlogu, ale bardzo chciałam e, przeczytać książkę Ciało Pamięta. E, Jedna z dziewczyn u mnie na roku właśnie mówiła o tej książce i mówiła o jakimś fragmencie i bardzo mnie to zaciekawiło, więc... Więc ogólnie polowałam sobie tak na Vinted, szukałam, może akurat ktoś wrzuci, ale nie było i dzisiaj jak byłam na praktykach, to słuchajcie, moja opiekunka właśnie powiedziałam jej o tym. Ja pamiętałam, że ona mi kiedyś pokazywała na początku jeszcze jakieś takie książki, które ona jeszcze przyniosła z domu swoje i takie książki, które tam jakby były w tym miejscu dostępne. I powiedziałam jej o tym, że właśnie teraz poluję na tą pozycję i ona powiedziała, ale przecież tutaj jest. Ja tak, co? No i pożyczyłam sobie.
Więc mam taką no, nową praktycznie książkę. Nawet pachnie taką trochę nowością, bo leżała pewnie w szafie, tak nie była jakoś mega używana. Więc cieszę się. No i ostatnio to pokazywałam na jakimś vlogu, ale jako że to ma być taki bardziej vlog uczelniany, <laughs> studencki, to ostatnio też kupiłam taką książkę Psychologia Miłości. I mam teraz takie o dwie lektury jeszcze dodatkowo, <laughs> poza tymi wszystkimi, które muszę na bieżąco nadrabiać, więc nie wiem, kiedy ja to ogarnę, ale po prostu, wiecie, to mnie bardzo ciekawi i chcę już do tego wsiąść, ale jak już się uczę tych, z tych swoich, których muszę, to potem po prostu już mam takie przytłoczenie tymi książkami psychologicznymi i to nie zawsze um, jest takie dla mnie przyjemne. E, więc na razie ogólnie ja nie czytam książek, w sensie takich um, lightowych, takich jak ja to lubię, jakiś romansideł i tak dalej, no bo nie mam na to po prostu ochoty i wolę swój czas poświęcić po prostu na inne rzeczy i jakoś tak po prostu, no mam taki zastój, że nie odczuwam takiej potrzeby, jakby to też jest okej. Jeżeli ktoś z Was chce się wybrać na psychologię, to musicie mieć świadomość, że czytania jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Czytania zarówno jakby w swoim zakresie, w domu, czytania na zajęciach, na zajęcia też, przygotowania jakichś pojedynczych, osobnych, nie wiem, artykułów, wybranych fragmentów. No ogólnie naprawdę czytanie jest od nie wiem czego. I jakby ja też nie czytam wszystkiego, bo też po prostu nie mam na to czasami czasu, ale ogólnie staram się to robić. No i co? I ogólnie mam wejściówkę za niecałe dwa tygodnie w... Czekajcie. Ej, w sumie za tydzień. Za półtora. Bo dzisiaj mamy środę, a ja w przyszły piątek mam tą wejściówkę i musimy się do niej przygotować. Ja ogólnie zaczęłam już przedwczoraj swoją przygodę do tego i powiem Wam, jak ja to robię, bo teraz mówię, to jest taki kącik teraz dla osób, których jakby to interesuje, bo wiem, że takie osoby są, więc ja Wam wszystko, kochani moi, powiem. Ja nie mam jakiegoś mega sposobu takiego, że wiecie, że to jest taki sposób, który po prostu gwarantuje Wam to, że będziecie mieli same piątki. Nie, ale jakby po prostu pokazuję Wam mój sposób, może Wam akurat się spodoba, może sobie coś tam zaczerpniecie, nie ma tu nic odkrywczego. Jak ktoś, jak kogoś też interesuje taka tematyka, to jeszcze latem, jakoś w czerwcu był taki vlog, jak przygotowywałam się do sesji, tam też mówiłam, jakie sobie metody stosuję. Natomiast oczywiście polecam Wam szukanie podręczników w P D F-ach i ogólnie powiem Wam, że odkąd mam iPada, czy tam ogólnie po prostu tablet, To moje życie stało się prostsze i bardzo żałuję, że na pierwszym roku nie poczyniłam tego zakupu, bo to, jak wszystko można mieć w jednym miejscu, to jest niesamowite, jak wszystkie notatki mogę mieć uporządkowane. Ja kupiłam sobie aplikację y, taką do notatek, ona się nazywa Good, Good Notes, to będzie ta tutaj. I ja ją wykupiłam za sześćdziesiąt złotych na cały rok, także uważam, że jakby nie jest to dużo na przestrzeni dwunastu miesięcy. Właśnie wczoraj mi się odnowiła subskrypcja i tutaj możecie sobie stworzyć po prostu wszystkie, wszystkie foldery, zeszyty, wklejać sobie tutaj książki, prezentacje, pisać sobie po nich, edytować i to jest po prostu, co prawda jakbym pisała po angielsku, to byłoby fajniej, bo tutaj jest taka opcja, że wtedy to robi taką korektę pisma na bieżąco i wtedy macie takie ład-, ładną czcionką napisane, bo ja tak średnio piszę, ale staram się, wiadomo, czasami przyłożyć, żeby to było <laughs> czytelne. Natomiast robię to dla siebie, więc też jakoś jakby ja to ym, jestem w stanie, wiecie, no, rozczytać. Nieważne, w każdym bądź razie ym, stworzyłam sobie taki zeszycik y, z tego przedmiotu i mamy w tym przedmiocie podręcznik Strategię interwencji kryzysowej i mamy z tego y, chyba dwa rozdziały. Jeszcze zobaczę, czy nie więcej w sumie. Y, I ja już jeden rozdział praktycznie cały w te dwa dni sobie opracowałam. Czyli po prostu to, co właśnie jest fajne, jak macie to na laptopie, czy właśnie w P D F-ie, y, no bo nie wiem, czy tak po książce oryginalnej, no gdyby była moja w sumie pewnie by mi nie było szkoda, ale ogólnie, no wiecie, po, tak mi jest mniej <laughs> szkoda. Sobie po prostu czytam. Czekajcie, tylko przejdę do tego rozdziału. Ja jestem ogólnie, zauważyłam, wzrokowcem. I ja nie potrafię się uczyć, jak nie mam czegoś zakreślonego. Ja po prostu muszę mieć wszystko zakreślone. Ja mogę mieć tekst cały jakby do nauczenia, ale ja sobie go powykreślam tak, że mimo że nawet wszystko będzie do nauczenia, to moja głowa jakoś to bardziej zakoduje i zorganizuje, niż mam po prostu się uczyć z takiego surowego, czarno-białego tekstu. No i ja właśnie sobie tutaj wszystkie tak rozdziały, nie wiem, czy to będzie widać, po prostu sobie zaznaczam na podrozdziały, rozdziały, zaznaczam sobie tutaj jako teorię, jako przykłady na przykład danej, em, danego kryzysu akurat w tej sytuacji. No i po prostu sobie najważniejsze fragmenty dla mnie, takie najciekawsze, które uważam, że są najistotniejsze, po prostu sobie tak zaznaczam, a potem sobie wszystko przetwarzam w notatkę, taką swoją, bardziej wizualną dla siebie, bardziej zrozumiałą. Czasami właśnie sobie gdzieś dopisuję wtedy na bardziej taki, wiecie, zrozumiały język, po swojemu, żeby coś zrozumieć. Em, I żeby to też było ładnie, bo jak coś jest estetyczne, ładne, to mi się też przyjemniej z tego uczy. Zrobiłam sobie taką okładkę wczoraj. <laughs> Nie jest to jakieś mega. No i sobie też po prostu wypisuję yy, wszystko. Tyle aż zrobiłam wczoraj w pracy, słuchajcie, bo nic się nie działo, więc miałam czas, żeby sobie to wszystko <laughs> ogarnąć. Yy, I jak już mi się nie chce pisać, to na przykład wklejam sobie taki fragment z książki. Ale to takie są bardziej rzeczy, które już nie są aż takie mega, mega istotne, albo jest dużo pisania, a jest to, uważam, też ciekawe, więc warto to mieć, ale nie chcę mi się tego przepisywać, więc po prostu czasami tak robię. Ale ogólnie staram się przepisywać, bo to już jest proces uczenia, kiedy my czytamy ze zrozumieniem, zaznaczamy te fragmenty, potem to wszystko przepisujemy i potem jak ja to, tak jak tutaj przepisuję na surowo, to potem jeszcze z tego sobie wszystko wykreślam, więc czytam kolejny raz, no a potem już sobie to po prostu powtarzam już z tych notatek i no to wydaje mi się być najbardziej spoko opcją, jeżeli mamy się uczyć właśnie tak jak ja mam się uczyć do wyjściówki, bo to nawet nie jest jakiś kolos czy coś, po prostu wyjściówka, nawet nie wiem ile punktów. No i to też nie będzie taka teoretyczna wyjściówka, tylko z tego co zrozumiałam, to będą jakieś takie opisowe. Nie, nie wiem właśnie jak to będzie do końca wyglądało i to mnie trochę przeraża, ale no chociaż w taki sposób możemy się przygotować. Więc ja po prostu lubię sobie dzielić partiami i ważne, żeby sobie nie zostawiać wszystkiego na ostatnią chwilę, bo potem jakby no nie mamy tyle czasu, żeby się wszystkim zainteresować, zagłębić wiedzę, coś dowiedzieć się, dointeresować. Na przykład ja ostatnio pytałam czata G P T na przykład co to jest jakieś, nie wiem, jakieś pojęcie, bo akurat w ogóle zapomniałam tego słówka, a było wiem, że już dawno temu. I wiecie, no można sobie po prostu to jakoś przetłumaczyć, można użyć też właśnie sztucznej inteligencji do tego, żeby przetłumaczyła na prostszy język, bo czasami te podręczniki są pisane takim językiem, że ja w ogóle nie rozumiem, o co chodzi, więc trzeba tłumaczyć po prostu z polskiego na polski.
Dobra, jest osiemnasta pięćdziesiąt osiem, czyli można powiedzieć, że prawie dziewiętnasta już. Ja skończyłam robić notatki z pierwszego rozdziału. Teraz teoretycznie wypadałoby powtórzyć sobie te całe notatki, przeczytać i ładnie je sobie pozakreślać, ewentualnie coś poprawić. Ja teraz daję sobie chwilę przerwy i pomyślę, co dalej chcę robić ze swoim życiem. Stwierdziłam, że zabiorę się teraz za montowanie vloga, bo najszybciej mi to idzie, jak jestem sama w domu i nie ma Romka, więc to wykorzystam ten czas. I sobie zaraz odgrzeję na kolację zupkę tą dniową, której nie zjadłam na obiad, bo trochę zgłodniałam. W ogóle mamy, musimy kupić nowy toster, bo... Toster? Opiekacz. Bo ten, co mieliśmy, yy, niestety się już popsuł, ta cała warstwa teflonowa się już tak starła i po prostu non stop to się przypalało wszystko, nie dało się już tego domyć, więc wyrzuciliśmy go i nie mam teraz tostera, a miałam mega ochotę na grzanki, więc może sobie zrobię grzanki w piekarniku. Dzień dobry, kochani, witam was w kolejnym dniu i dzisiaj jest godzina siódma pięćdziesiąt, środa. Ja idę dzisiaj do pracy, ale mam właśnie o ósmej e, wykład, pierwszy zdalnie. Nie mogę tak mówić, bo mi maska spada. Nałożyłam sobie maseczkę, wstałam dzisiaj też tak trochę wcześniej, bo chcę sobie naprawić paznokcie. Bo rozumiecie to, że wczoraj jeszcze przed spaniem odkurzałam podłogę. Nie wiem, czy to będzie widać. Chyba nie widać, ale normalnie mi tak pękł tutaj cały paznokieć, bo uderzyłam w ścianę przez przypadek. Nie trafiłam w kontakt po ciemku. Więc muszę jeszcze naprawić paznokieć, ale mi się ta maska marszczy. Dobra, także odezwę się później. Paznokieć naprawiony, ale boli, bo jednak okazało się, że nie tylko lakier pękł, ale po prostu cały paznokieć, dlatego mnie tak to boli. Ale no mam nadzieję, że to się tam zagoi, jakoś to yy, nadbudowałam, więc na razie wszystko jest stabilnie. Jest dziewiąta trzydzieści cztery, ja zjadłam śniadanie, zrobiłam tego paznokcia. Trochę ogarnęłam i zbieram się teraz, idziemy na spacer z Leonem. I teoretycznie jak wrócę, to jeszcze będę miała czas nawet, bo do pracy dopiero będę jakoś wyjeżdżała z domu około jedenastej trzydzieści, także myślę, że na spokojnie możemy iść na taki fajny spacerek. Trzeba się już niestety ciepło ubierać, już odblokowałam zimowego skina, czyli kurtka zimowa, szalik, czapka, rękawiczki, bo jest naprawdę zimno. Wczoraj było pierwszy raz mi tak mega, mega zimno właśnie jak rano szłam. A dzisiaj zobaczymy, bo jest już w sumie dziewiąta trzydzieści, więc może tam no dwa stopnie, okej, nie, nie, nie było jednak pytania. Ale mega się cieszę, że mi się udało wstać dzisiaj, bo tak się zapowiadało, że ciężko, ale jakoś się z-, zdyscyplinowałam i wstałam przed tą ósmą.
No, także jeszcze rękawiczki i lecę na spacer i pewnie się zobaczymy później. Dobra, ja już jestem ogarnięta do pracy. Co prawda trochę y, mi się sprawy pokomplikowały, bo jak się poszłam malować, to sobie specjalnie zaczęłam wstawiać wodę, żeby mi się zagotowała i żebym akurat jak skończyła się malować, to żebym włożyła sobie ryż. I miałam się teraz skończyć e, gotować, a zostało jeszcze dziesięć minut, bo chcę zrobić sobie mm, taki, wiecie, lunch, coś tego typu i wymyśliłam, że zrobię po prostu sobie ryż em, z mlekiem, z masełkiem, z odżywką białkową i na to sobie dałam po prostu musik i cynamon, ale kurczę, przez to się trochę spóźnię do pracy. Ale no nic, no czekam na ten ryż, aż się ugotuje i powinno to w miarę szybko pójść, tylko gorzej jak ja to spakuję do pudełka, to to mi tak sparuje wtedy. No ale trudno, damy radę jakoś. Oczywiście ze sobą tablet i dzisiaj plan jest taki, żeby w pracy w wolnym czasie, jak już nie będzie też za bardzo się nic działo i będę miała czas, to po prostu sobie będę czytać e, drugi rozdział i zaznaczać e, wykreślaczem jeszcze raz tam te fragmenty, bo jak już mówiłam, ja już to czytałam, większość tego rozdziału, ale oczywiście mi to gdzieś tam zniknęło, więc zrobię to sobie jeszcze raz i później już e, zrobię sobie jutro na przykład z tego e, notatki i w zasadzie będziemy mieli już wszystko i potem zostanie nam tylko powtarzać, więc nie jest najgorzej na razie. E, Nie wiem jeszcze co będzie, bo jutro mam zajęcia i pojutrze. Nie wiem jeszcze co na te zajęcia, pewnie też coś trzeba będzie, też coś trzeba będzie ogarnąć, przeczytać i tak dalej, więc tym się zainteresuję też jak będę w pracy i to tyle. Widzimy się jak będę wracać. A jak będę wracać, to jeszcze mam plan chyba podskoczyć na jakieś małe zakupy, bo też nic nie mam w lodówce na jutro do jedzenia. Więc ciężkie życie studenta pracującego. No, także tak, pozdrawiam. A i pamiętajcie, kto jest tutaj nowy na tym kanale albo nie trafił na poprzednie filmy, to w chyba, nie wiem właśnie w którym filmie to będzie, ale w jednym z filmów jest rozdanie, także zachęcam, bo czas jest do końca listopada, także po, podejrzewam, że ten film jeszcze jest, jak jest listopad, więc zachęcam do komentowania tego filmu. To jest film, jakiś weekendowy vlog, coś takiego. Więc, więc polecam oczywiście, bo jest cała paka do wygrania z fajnym kalendarzem adwentowym i różnymi innymi jakimiś kosmetykami, kubeczkami, także zapraszam serdecznie, żebyście zostawili tam komentarz. Jeśli chcecie wygrać oczywiście. No jak nie chcecie takiej paczki, to nie musicie. Ale ja tam polecam oczywiście. Hej kochani, witam was w kolejnym dniu. Myślę, że to już będzie nasze pożegnanie z tym, z tym study vlogiem. Byłam wczoraj w pracy i powiem wam, że trochę mi się udało zrobić.
Ale też skupiłam się na powtórce ze schizofrenii na dzisiejszy przedmiot, więc też nie zajęłam się w stu procentach nad tą powtórką, ale przeczytałam parę stron z tego rozdziału. Rozdział drugi i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No dziesięć stron przeczytałam, więc uważam, że to nie jest jakby źle. Zostało mi jeszcze dwadzieścia. Super, ale dzisiaj mamy czwartek, więc y, mam jeszcze tydzień i jeden dzień. No tydzień, bo wejściówka jest w piątek. Także y, ogólnie ta wejściówka jest chyba na pięć punktów, także ja też troszeczkę, nie ukrywam, odpuszczam y, na ten moment, bo chcę się skupić też nad y, innymi rzeczami. Dajcie znać, co sądzicie o takich y, vlogach, czy was to motywuje do robienia, do jakiejś, nie wiem, do uczenia się, czy do robienia zadań domowych, czy do czegokolwiek, bo sama jestem ciekawa. Nie wiem, jak to do końca wyjdzie, mówię, to jest mój taki pierwszy film. W moim założeniu było to, że zakończymy sobie ten film właśnie tą, wiecie, wyjściówką, jak ona poszła i tak dalej, ale stwierdziłam, że na spokojnie, nie ma też co wywierać na siebie presji. Tym bardziej, że to jest tylko wejściówka, czyli taka ala kartkówka w szkole. Będzie ona chyba nie na dużo punktów, będą jakieś trzy pytania, z czego jedno jakieś opisowe, więc no zobaczymy. Ja mówię, nie, to nie jest dla mnie nic mega istotnego, ale fajnie byłoby po prostu jakąś wiedzę chociaż mieć na ten temat, więc zobaczymy. Ja idę sobie wcinać teraz kolację i może zobaczę, bo nie wiem, jak teraz będą te vlogi wypadać, bo już przed nami jest vlogmas z zapasem, także nie wiem, może w jakimś vlogmasie, albo po prostu napiszę wam w komentarzu, albo w opisie, jak mi to poszło, nie wiem, zobaczę. Także pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, komentarz i subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić vlogmasu. Widzimy się już pewnie we vlogmasie. Pa!